Witajcie na kanale Tanie Majsterkowanie. Ostatnio mówiłem, że nie będzie na moim kanale już więcej filmów dotyczących laserów do cięcia i grawerowania, chyba że w jakiś sposób będą wyjątkowe. I taki wyjątkowy laser mamy dzisiaj przed sobą. Jest to laser firmy TWO TREES, a jego wyjątkowość polega na tym, że po pierwsze nie będziemy go w ogóle składać, wyjmiemy po prostu z pudełka i on będzie od razu gotowy do działania. A druga ciekawa sprawa to to, że włożony jest do obudowy wyposażonej w pochłaniacz, także będziemy mogli z niego korzystać nawet na biurku w pokoju, bez obawy wdychania jakichś trujących oparów. Jeżeli jesteście ciekawi, co jeszcze ciekawego znajduje się w tym opakowaniu, to zapraszam na film. Tradycyjnie zaczniemy od parametrów technicznych. Dokładne oznaczenie tego modelu to TWO TREES TS3. Laser wyposażony jest w mocną 10-watową wiązkę. Pole robocze jest troszkę mniejsze w stosunku do wcześniej omawianych modeli i wynosi 20 na 30 cm. Maksymalna prędkość grawerowania to 10 000 mm na minutę. Waga całego urządzenia to 17,5 kg. Na wyposażeniu mamy podstawkę o strukturze plastra miodu dla bezpiecznego cięcia oraz, co ważne, przystawkę rotacyjną. To chyba wszystko, co możemy wyczytać z pudełka, jak i z informacji podanej w internecie. Tak więc rozpakujmy tą paczkę i zobaczmy, co faktycznie jest w środku. Tak wygląda nasz zestaw po wypakowaniu. Tak jak mówiłem, żadnych luźnych części, żadnych narzędzi do skręcania, po prostu urządzenie główne, instrukcja i w środku kilka pudełek, w których najprawdopodobniej znajdują się akcesoria dodatkowe. Ok, przyjrzyjmy się zatem wyposażeniu dodatkowemu, które umieszczone było w tych opakowaniach znajdujących się wewnątrz obudowy. W pierwszym takim foliowym woreczku znajdowała się tuba przeznaczona do zewnętrznego odciągu. Tutaj w tym urządzeniu możemy korzystać z pochłaniacza, ale musimy pamiętać o tym, że ten pochłaniacz kiedyś nam się zatka, także dla ograniczenia ewentualnych kosztów związanych z wymianą tych pochłaniaczy możemy również stosować zewnętrzny odciąg i tu mamy specjalną rurę, taką Spiro. Dodatkowo mamy również taką przystawkę, do której tą rurę przymocujemy z tyłu obudowy, to za chwilę pokażę. Oraz tutaj taką opaskę zaciskową, za pomocą której to wszystko przymocujemy właśnie do naszego lasera. Oprócz tego, tak jak wspominałem na początku, mamy instrukcję, pędzelek, kabel USB do podłączenia komputera, okulary ochronne, bo mimo że urządzenie wyposażone jest w klapę, to jednak producent zaleca korzystanie z tych okularów, tak abyśmy mieli 100% ochronę oczu. Kolejnym elementem zestawu to czytnik USB wraz z kartą microSD, na której z pewnością mamy zapisanych kilka projektów, jak i oprogramowanie do tego urządzenia. Tu z kolei mamy przymiar do regulacji ogniskowej lasera. On wygląda dość skomplikowanie, ja później pokażę na instrukcji, jak korzystać z tych poszczególnych pierścieni, ale to za moment. Mamy tutaj również taką specjalną osłonę do głowicy laserowej, jako jeszcze dodatkowe zabezpieczenie, ale w tym momencie nasza głowica, ona jest takich troszeczkę niepozornych rozmiarów, ale jednak już tutaj się znajduje w tym miejscu. Także nasza głowica wyposażona jest w taką osłonę w postaci tutaj adaptera do sprężonego powietrza i montaż tego akcesorium chwilowo nie jest konieczny. Ostatnią rzeczą, którą mamy w zestawie, to zasilacz o napięciu wyjściowym 24 V i natężeniu 4 A.
Ok, z racji tego, że nic nie muszę tutaj montować, przyjrzyjmy się na spokojnie temu urządzeniu z różnych stron i zobaczmy, jakie mamy dodatkowe elementy wyposażenia. Przy górnej pokrywie mamy wyświetlacz ciekłokrystaliczny, na którym będą pojawiały się parametry związane z grawerowaniem czy też z cięciem. Panel boczny to włącznik główny, lampka sygnalizująca ewentualną awarię, miejsce do włożenia karty SD, to bardzo ważne, ponieważ będziemy mogli z tego urządzenia korzystać nie podpinając go do komputera i to zdecydowanie oszczędzi nasz czas, ponieważ w tym czasie, gdy będzie wykonywany projekt, my na naszym laptopie będziemy mogli zająć się czymś innym. Oczywiście mamy miejsce do podpięcia komputera, mimo wszystko gdybyśmy chcieli kontrolować właśnie ten laser za jego pomocą, a na samym końcu mamy miejsce, gdzie podepniemy zasilacz. Dobrze, przyjrzyjmy się w takim razie tylnej stronie. Są tu trzy obszary, które mogą nas zainteresować. Pierwszy obiekt, który rzuca nam się w oczy, to ten duży przełącznik, za pomocą którego będziemy zmieniać tryb pracy osi Y i będziemy go również używać w momencie, gdy będziemy chcieli korzystać z przystawki rotacyjnej do grawerowania okrągłych obiektów. Tuż pod spodem znajduje się gniazdo, do którego będziemy mogli przypiąć przewód ze sprężonym powietrzem, co zdecydowanie poprawi parametry cięcia tego urządzenia, jak również dzięki temu będziemy mogli uniknąć przypaleń podczas procesu grawerowania. W przeciwległym rogu mamy tabliczkę znamionową i tutaj mamy takie informacje jak nazwa producenta, dokładne oznaczenie modelu, jego wymiary, wymagane zasilanie, waga, która troszeczkę różni się z tym, co podane jest w instrukcji, oraz moc samej wiązki, jak i całego urządzenia. Największą część powierzchni tylnej strony zajmuje taka specjalna klapka, którą musimy zdemontować w momencie, gdybyśmy chcieli zastąpić pochłaniacz dymu, który znajduje się w środku, systemem odciągu. Ja to w tej chwili odkręcę i zobaczymy, jak ten system wygląda w środku. Ok, tak wygląda to w środku. Tutaj mamy pochłaniacz, dwa wentylatory i teraz w momencie, gdybyśmy tutaj zamiast tego pochłaniacza chcieli korzystać z zewnętrznego odciągu dymu, to musielibyśmy zamontować ten króciec, do którego później podpięlibyśmy rurę. Jego normalnie przekładamy przez to i montujemy w tym miejscu. Aczkolwiek musielibyśmy jeszcze odwrócić w drugą stronę te wentylatory, bo w tej chwili te wentylatory tak naprawdę wtłaczają powietrze do środka i ono jest przeciskane przez ten pochłaniacz i on tutaj absorbuje cały ten nieprzyjemny zapach i ten nieprzyjemny dym. Ale musimy być oczywiście tego świadomi, że ten pochłaniacz po pewnym czasie nam się zatka i będziemy go musieli wymienić na nowy. Z pewnością nie jest to zbyt tanie akcesorium, także w momencie, gdybyśmy naprawdę bardzo dużo korzystali z tego urządzenia albo korzystali głównie z opcji cięcia, tu mamy taką notatkę podaną właśnie na tej płytce, to wtedy warto właśnie zastanowić się nad podłączeniem do zewnętrznego odciągu. Ja jednak zamontuję to z powrotem tak jak było, ponieważ tematem dzisiejszego testu chciałbym, żeby było właśnie działanie tego pochłaniacza. Chcę się przekonać, czy takie urządzenie, które nie ma żadnego systemu odciągu, nie ma żadnego wentylatora, jest w stanie pracować w biurze. My możemy zlecić mu jakieś zadanie, a obok siedzieć sobie i na przykład pić kawę. Czy to będzie się dało zrobić, czy nie będzie dymu, o tym przekonamy się za chwilę podczas testów. Ok, moi drodzy, zaczynamy testy. Tak jak mówiłem, najbardziej interesuje mnie, jak sprawdzi się ta osłona tego urządzenia. Na karcie od producenta dostaliśmy kilka projektów. Ja w tej chwili włożę tą kartę do czytnika i na razie zainstalujemy ją do komputera.
Włączę urządzenie, będzie troszeczkę głośniej. I na dysku D, czyli na tej pamięci właśnie zewnętrznej, mamy na przykład taki testowy obraz, który otworzy nam się w programie GRBL Laser. To jest darmowy program do obsługi właśnie laserów. I mamy tutaj logo producenta wraz z obrazem naszej grawerki. Zaczniemy od takiego prostego materiału, aczkolwiek który daje dość sporo dymu, jakim jest tektura. Ja w tej chwili zainicjuję połączenie, wchodząc w zakładkę GRBL i naciskając połączenie. Jak widzicie, w tej chwili komputer przejął kontrolę nad naszym grawerem. Zanim otworzę pokrywę, pokażę Wam jeszcze przymiar służący do grawerowania, jak i do cięcia. On ma dość ciekawą budowę. Z jednej strony mamy takie koncentryczne okręgi, tutaj tylko dwa. I teraz generalnie, gdy chcemy grawerować, korzystamy z całej tej długości tego walca. Natomiast gdy będziemy przecinać jakiś materiał, to wszystko zależy, jakiej grubości będzie to cięcie. Ponieważ ten przyrząd pozwoli nam zogniskować tak naszą wiązkę, aby ona swoje najsilniejsze działanie była po prostu najbardziej skupiona w momencie, gdy będzie po środku materiału. W tym momencie to przecięcie będzie najbardziej równe. I tak dla materiału o grubości do 1 mm będziemy korzystać z tego pierwszego walca, a tutaj z tej ostatniej krawędzi. Grubszego materiału będzie ten kolejny walec, dla jeszcze grubszego ten już zewnętrzny, plus tutaj znajdujący się od tej strony. Natomiast dla najgrubszych elementów o grubości około 8 mm będziemy korzystać z tych dwóch zewnętrznych krawędzi, czyli z tego końca walca, tutaj tego wewnętrznego, jak i z tego wewnętrznego tutaj z tej strony. Wtedy ta nasza wiązka będzie znajdowała się najbliżej materiału, ale odległość do tego środka będzie taka sama jak w przypadku ustawienia na tych zewnętrznych krawędziach w momencie grawerowania. Otwieram pokrywę i umieszczamy w środku nasz materiał. Teraz używając odpowiednich przycisków na wyświetlaczu LCD, bądź też za pomocą komputera, możemy wypozycjonować naszą głowicę tak, aby rozpocząć grawerowanie w odpowiednim miejscu. Ok, myślę, że wystarczy. Stawmy to jako pozycję wyjściową i możemy rozpocząć grawerowanie. Sprawdźmy jeszcze za pomocą przycisku Frame, czy nasz obraz zmieści się na materiale. Jak widzicie, nie jest on za duży, także możemy zaczynać.
Ok, test dobiegł końca. Na początku wyłączę urządzenie, żeby już nam tu akustycznie nie przeszkadzało. I teraz otworzymy klapę. Zobaczymy, jaki jest efekt naszego działania. Tektura została wygrawerowana. Ja przyznam Wam się jeszcze do jednego błędu, który popełniłem, a mianowicie zapomniałem skalibrować ogniskową lasera. I mimo że ten obraz jest bardzo dokładny, to podejrzewam, że mógł być jeszcze lepszy, gdyby to ustawienie było tutaj zrobione w prawidłowy sposób. Ale to nic straconego. Zrobimy to za chwilę podczas eksperymentu związanego z cięciem. Powiem szczerze, jestem troszeczkę zszokowany, bo różnica między prawidłowym ustawieniem ogniskowej a tym, co ustawione jest w tej chwili, jest dość spora, ponieważ ta krawędź powinna opierać się tutaj właśnie o końcówkę tego walca. Także różnica jest to w okolicach 1 cm. Tu mamy fajny system regulacji za pomocą takiej windy, także nic nie musimy odkręcać. Wystarczy sobie przekręcimy tą śrubkę i możemy bardzo dokładnie ustawić naszą ogniskową. O, to powinno być mniej więcej tak jak w tej chwili. Drugim projektem, który będziemy wykonywać, będzie wycięcie takiego pieska. Materiał pozostaje ten sam, czyli ta tektura, którą grawerowaliśmy przed chwilą. Tak więc ja tylko wypozycjonuję sobie teraz ustawienie samej głowicy i zaczynamy. Tam już widać, że niektóre cięcia nastąpiły od razu, zresztą piesek aż podskoczył do góry. Jak widzicie, tutaj wycięcie jest idealne z jednej i z drugiej strony. Tutaj może troszeczkę przypaleń w okolicach tego ogonka, ale to są dość małe elementy. Natomiast sam wycinany obraz, sam wycinany pies prezentuje się w ten sposób. Teraz kilka uwag na temat działania tego urządzenia. Może tego pieska na razie tutaj położę. Generalnie jeżeli chodzi o ten pochłaniacz, no to powiem szczerze, sprawuje się jak na razie bardzo dobrze. Nie mówię, że nie ma tutaj w ogóle zapachu grawerowania. Troszeczkę taki delikatny zapaszek jest wyczuwalny, ale jest to zupełnie do stolerowania i na pewno nie jest to taki efekt, jak grawerowałem tu kilkoma urządzeniami bez żadnego odciągu, gdzie po jednej chwili całe pomieszczenie było w dymie. Tutaj tego nie ma. Ten pochłaniacz jednak sprawuje się bardzo dobrze. Zobaczymy, jak będzie przy bardziej wymagających materiałach, na przykład takich jak sklejka.
Natomiast co jest bardzo fajne w tym urządzeniu, to oczywiście ten plaster miodu, który tutaj mamy pod spodem. Dzięki temu faktycznie nie ma tutaj przypaleń. Te wzory wycinane są bardzo czysto. No i druga sprawa, z której jestem zadowolony, to ta klapa. Tu już nie musimy myśleć o żadnych okularach, o żadnych dodatkowym zabezpieczeniu. Ona w wystarczający sposób chroni nasze oczy przed szkodliwym promieniowaniem lasera. Ok, nasz kotek gotowy. Zobaczmy, jak wyszedł. Tu jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, że nawet po otwarciu tej klapy nie bucha na nas żaden dym. On jest bezpośrednio wtłaczany do tego pochłaniacza i tam faktycznie jest absorbowany, także nawet gdy otworzymy to dość gwałtownie, to nie nawdychamy się żadnych nieprzyjemnych oparów. Tak to wygląda. Moim zdaniem troszeczkę za ciemno. Po prostu ustawiłem za małą prędkość grawerowania i ten wzór za mocno się wypalił. Ale dobrze, skoro mamy kotka, to teraz wytnijmy sobie obok pieska. Oczywiście w momencie wycinania musimy zmienić tutaj ogniskową i tutaj ustawić ją zgodnie z odpowiednią wartością. W przypadku tak grubego materiału jak ten, czyli 6 mm, musimy naszą głowicę oprzeć tutaj o tą krawędź, a tutaj dostawić ją bezpośrednio do końca tego walca. Także po prostu musimy ją delikatnie obniżyć do tego poziomu. Także otwieramy plik, włączamy opcję wektoryzowania. Z biblioteki mamy wybrany już TWO TREES TS3, czyli dokładnie nasz laser z wiązką 10W. Mamy tu Basewood i weźmiemy sobie opcję przecinania. W tym momencie, jak widzicie, mamy moc ustawioną na 100% i 100 mm na minutę. Teoretycznie przy 7 mm, czyli przy tej grubości, którą tam mam zastosowaną, powinno nam wystarczyć jedno przejście. Zamiast opcji wycinania wziąłem grawerowanie na tych bardzo mocnych ustawieniach i deska została dosłownie przepalona na wylot. Tutaj mamy dziurę taką, przez którą po prostu widać mój palec z drugiej strony.
Także powtórzymy nasz eksperyment kawałeczek dalej, ale już na prawidłowych ustawieniach. Ok, błąd tutaj był, że miałem zaznaczone wypełnienie. Tu oczywiście przy wycinaniu musimy zaznaczyć bez wypełnienia. W tym momencie obraz jest już prawidłowy. Możemy przejść do tej następnej zakładki. Tu mieliśmy wszystko ustawione tak, jak powinno być. Zastosujemy, utworzymy i w tej chwili możemy rozpoczynać po raz kolejny. Ok, nasz projekt został zakończony. Ja znowu włączę maszynę. Oczywiście jest w tej chwili tutaj za bardzo przypalone. Wydaje mi się, że jest tu niestety błąd z tym ogniskowaniem. Piesek został wycięty, tutaj nie ma żadnego problemu. On nam wyjdzie, o ile nie pokruszy się, ponieważ został naprawdę dość mocno przypalony. I tu jest problem teraz z tymi nóżkami, żeby je wypchnąć. Ok, ale udało się, jak widzicie, pies jest wycięty, ale myślę, że to nie jest efekt, o który komukolwiek chodziło. Spróbuję zrobić to cięcie jeszcze raz, tym razem ustawiając to w ten sposób, aby ta ogniskowa była liczona od powierzchni obrabianego materiału i być może wtedy nie będzie się pojawiało tak dużo tutaj przypaleń. Także wsadzam naszą deseczkę jeszcze raz. Ponowna korekta ogniskowej. W drugą stronę oczywiście. Jak widzicie, ta różnica jest tutaj dość spora w stosunku do tego, co było. No, myślę, że to będzie prawidłowa odległość i zobaczymy, jak to w tym momencie wypadnie nam na nowych ustawieniach. Tutaj wszystko zostawiamy tak samo. Zmienimy tylko prędkość, damy na 200. Będzie trochę szybciej i troszeczkę mniejszy będzie wpływ tego promienia laserowego na obrabiany materiał. Moc zostawimy na 100%, tak jak było. Sprawdzimy sobie jeszcze ramkę, czy wszystko pasuje. Pasuje, tak więc zaczynamy. Ok, wyłączamy maszynę.
I jak widzicie, teraz udało nam się uzyskać takie rozwiązanie, gdzie te przypalenia są naprawdę niewielkie, a cięcie skuteczne. Tutaj oczywiście najlepszy efekt uzyskalibyśmy w momencie, gdybyśmy do tego cięcia zaangażowali jeszcze sprężone powietrze. Wtedy byłaby możliwość przeprowadzenia go na niższych parametrach, jeżeli chodzi o moc wiązki, czy też wyższej prędkości i wtedy już absolutnie tych przypaleń żadnych na tym piesku nie byłoby widocznych. Jak widzicie, w tej chwili nie jest źle. Dla porównania pokażę Wam to, co wyszło nam za pierwszym razem. No, myślę, że różnica widoczna jest gołym okiem. Ok, skoro sprawy związane z grawerowaniem i cięciem w poziomie mamy w miarę rozgryzione, zobaczmy w takim razie, jak korzystać z przystawki rotacyjnej. Przede wszystkim musimy ją znaleźć, a znajduje się ona tutaj pod pokrywą. Na początku musimy wyciągnąć ten plaster miodu, tak aby dostać się do pokrywy. I teraz musimy odkręcić kilka śrubek, które blokują nam dostęp. I jak widzicie, na dole znajduje się już gotowa, zmontowana przystawka rotacyjna. Nic nie musimy podłączać, nic nie musimy skręcać. Możemy od razu zacząć z niej korzystać. Mamy dwa stanowiska robocze dla takich szerszych elementów, jak ten. Kładziemy między tymi dwoma wałkami, które są rozstawione na większą odległość, a z kolei dla takich wąskich elementów moglibyśmy użyć właśnie tutaj tej pozycji między tymi wałkami, które są do siebie zbliżone. Przed rozpoczęciem pracy z przystawką rotacyjną musimy oczywiście w odpowiedni sposób zmienić przełożenie tego przełącznika. Również w tym przypadku ważne jest ustawienie ogniskowej lasera i najlepiej zrobić to w ten sposób, że najeżdżamy modułem na nadbardziej wysuniętą do góry część naszego walca i następnie przykładamy go i za pomocą windy regulujemy odpowiednią wysokość. Ok, wysokość wyregulowana, także możemy zaczynać. Tradycyjnie wyłączam urządzenie i jak widzicie, na takim okrągłym obiekcie też dało się z powodzeniem wygrawerować. Tutaj może troszeczkę przesadziłem z prędkością i ten napis nie jest tak mocno wypalony, ale miałem tutaj uprzedzenie po tym wcześniejszych testach związanych z wycinaniem. Także powtórzymy to jeszcze raz, tym razem na mocniej ustawionej wiązce.
Tym razem efekt jest zdecydowanie bardziej widoczny, może nawet za mocno troszeczkę wypalony. Jak widzicie, różnica jest naprawdę spora. Oczywiście z tymi parametrami dotyczącymi cięcia czy też grawerowania musimy zawsze sobie poeksperymentować. To wszystko będzie zależeć nie tylko od ustawienia wiązki, ale również od rodzaju materiału, na którym będziemy wykonywać nasze projekty. Ok, w takim razie czas na małe podsumowanie. Oczywiście takich eksperymentów możemy tutaj prowadzić w nieskończoność, ale żaden film by tego nie pomieścił. To urządzenie jest na tyle kreatywne, że naprawdę możemy tym robić przeróżne projekty. Natomiast na co chciałem zwrócić uwagę? Chciałem zwrócić uwagę, że naprawdę to urządzenie ma sporą moc. Jak widzieliście, jest źle ustawione, bez problemu przepala taką 6 mm sklejkę, także wygląda to w postaci tego pieska, który naprawdę nie nadaje się do niczego, ale gdy troszeczkę pokombinujemy z ustawieniami, to już otrzymamy taki efekt jak po tej stronie, że ten piesek wygląda naprawdę bardzo dobrze. To samo tyczy się grawerowania na tym wałku. Jak widzicie, ten napis, który jest u góry, jest troszeczkę za słabo wygrawerowany. Z kolei ten na dole jest bardzo dobrze widoczny. Moim zdaniem nawet troszeczkę za bardzo, także być może za trzecim razem udałoby mi się trafić w takie ustawienia, że byłoby to zrobione prawidłowo, z odpowiednimi parametrami pod względem mocy głowicy, pod względem szybkości, dostosowanymi do twardości tego drewna. Jeżeli chodzi o zalety, to niewątpliwą zaletą jest tutaj kompaktowa budowa, to, że wszystko mamy zamknięte w środku. Mamy przystawkę rotacyjną, mamy łączność Wi-Fi, której nie pokazywałem, mamy czytnik kart SD, dzięki któremu nie możemy pracować bez użycia komputera. Mamy wyświetlacz ciekłokrystaliczny dotykowy, za pomocą którego również możemy tym urządzeniem sterować. I mamy to, czego również nie pokazałem podczas tego filmu, a mianowicie możliwość podłączenia dmuchawy, co zdecydowanie poprawiłoby nam parametry cięcia, jak i pozwoliło uniknąć przypaleń. Ale na testy tych pozostałych elementów oczywiście będzie czas podczas kolejnych filmów. To, co według mnie jest największym plusem i to, co udało się sprawdzić podczas tego filmu, to ta zamknięta budowa, która uniemożliwia wydostanie się dymu na zewnątrz. Tak jak mówiłem na początku, tutaj podczas pracy mamy do czynienia z takim delikatnym zapachem, ale naprawdę delikatnym. Wiemy, że coś tam się dzieje, natomiast nic nie gryzie nas w oczy, nic nie śmierdzi tak, żebyśmy musieli wynosić się z pomieszczenia. To wszystko jest pochłaniane przez ten pochłaniacz. Owszem, gdybyśmy pracowali dłużej, czy pracowali więcej w postaci wycinania, to warto pomyśleć nad zewnętrznym odciągiem i po prostu tutaj do tej tylnej obudowy podłączyć sobie rurę i ją wrzucić do systemu wentylacji. Ale jeżeli ktoś z Was myśli o używaniu tego lasera bezpośrednio w domu czy też w biurze, to myślę, że właśnie dzięki temu zabezpieczeniu to urządzenie jest skrojone w sam raz pod jego potrzeby. Jeżeli natomiast chodzi o wady, no nie jest to na pewno najtańsze urządzenie, ale gdy policzymy wszystkie części składowe, które tutaj mamy do dyspozycji, czyli zarówno te przystawki rotacyjne, ten system wentylacji, ten pochłaniacz i tak dalej, to to wszystko stworzy cenę i gdybyśmy to kupowali osobno, to według mnie na pewno zapłacilibyśmy zdecydowanie więcej. Kolejną taką rzeczą może być według mnie troszeczkę nie za bardzo czytelny ten system ogniskowania za pomocą tego walca, to znaczy ustawianie tej ogniskowej jest bardzo proste, ale według mnie troszeczkę niepotrzebnie tu jest zrobione zamieszanie z tymi różnymi długościami tej ogniskowej. Bo w momencie, gdy skracamy tą ogniskową, tak naprawdę rozszerzamy plamkę I owszem, ona ustawiona jest na środek materiału, ale po zewnętrznej krawędzi, od tej, od której zaczynamy grawerować, ona jest troszeczkę rozproszona i przez to powoduje przypalenia. Także moim zdaniem z tego walca powinniśmy korzystać w jeden sposób, to znaczy ustawiać go na pełną długość, tak aby najmniejszą plamkę uzyskiwać na powierzchni i za jej pomocą właśnie prowadzić cięcie. Ale oczywiście jest to temat do dyskusji, jeżeli ktoś z Was ma na ten temat inne zdanie, być może wśród oglądających znajdzie się osoba, która ma zdecydowanie większe doświadczenie w temacie grawerowania laserowego, to ja z jak największą chęcią wysłucham jego opinii, przeczytam komentarz, także zapraszam do pisania. A w tej chwili z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie, za poświęcony czas. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. I nie zapomnijcie subskrybować kanału. Do zobaczenia, trzymajcie się.